Dzisiaj będzie o opakowaniach. Dlaczego jesteśmy przyzwyczajeni do pewnych opakowań i czy zawsze w środku jest to, o czym myślimy, że jest. Hej kochany człowieku, witajcie wuja z Porada na kanale Wujka Porady. Wczoraj nagrywałem lepszym telefonem, dzisiaj gorszym, no ale Bóg tak chciał. Niedługo wróci mój, więc będzie lepsza jakość. Dobra, ale dzisiaj oczywiście nie o tym, a w sumie to też jest jakieś opakowanie. Kurde, płynie motorówka. <laughs> Będę miał falę, muszę trzymać telefon. Jestem u mojego kolegi. Siedzimy u niego na jakimś tam grillu. Ja tak w sumie z alkoholi to najbardziej lubię piwo. No tak mam po prostu. Jak jakieś takie, no jeszcze jakieś wino też, jak tam sobie mogę też wypić i tak dalej, ale jakichś takich mocniejszych trunków nie mówię, że nie wypiję, ale raczej tam sporadycznie. I mój kolega, a ja mówię, piwo, mówi, no piwa nie mam, ale czekaj, bo dostałem kiedyś na urodziny Martini Gold się to nazywało. Wyciąga złote pudełko, na pudełko napis Dolce Gabbana, kurwa Dolce Gabbana, czy jakaś limitowana seria, no podejrzewam, że w cholerę kosztował kasy. On mówi, nigdy go nie piłem, ale słyszałem, że... A to zresztą zobaczymy. No i wlał nam tak te... Martini jest takim, chyba nie jest wysokoprocentowym, jest tam niżej, kurde, nie wiem dokładnie, nie wiem, no dobra, nieistotne. No i wlał nam tam po tym, każdy z nas umoczył tylko usta. Jezus, ja w życiu piłem jakieś różnego rodzaju wynalazki typu bimber, to każdy z tych trunków był zajebisty w porównaniu do tego złotego Gold Martini, kurde, al Dolce Gabbana. Nie wiem, czy po prostu taka limitowana wersja typu hej, chcesz zobaczyć, jak czują się żule, to ci wypuścimy właśnie taki produkt. Ale <laughs> dobra, i to mi nasunęło taką myśl, że często ludzie dążą do dobrych opakowań. Co to znaczy do dobrych opakowań? Nie wiem. No bo jak jesteś gruby, no to fajnie, żebyś był chudy, bo wtedy ludzie będą myśleli, że dbasz o swoje zdrowie. Co jest cholera nieprawda, bo większość mięśniaków, czy większość ludzi, którzy ćwiczą fitness, wpierdala tyle chemii, że kurde, wow! Cała ta tablica, jakieś tam używki, kurde, ja tam się na tym nie znam, jakieś kreatyny, bryny, ktoś oczywiście się obraża, ej wujas, to jest normalne, naturalne. Ja tam nie wiem, nie znam się, ale dokładnie wiecie, o czym mówię. Tak samo jest z tym, że na przykład idziemy ulicą. Jest koleś, który siedzi na ulicy. No, przysłowiowy ten żul, wiecie, o czym mówię. No i teraz ludzie, widząc takie opakowanie, opakowanie żul się nazywa. Mówią, poczekamy, opakowanie żul, no przejebane ma życie, kurwa, co to jest za życie. No ale obok tego żula, bo żul siedzi gdzieś przy ulicy, przy sklepu, przejeżdża właśnie piękny Mercedes, jakiś tam powiedzmy biały GLS, kurde, czy XRS, CLS, nie wiem, też do końca się na tych modelach nie znam. I siedzi tam koleś. Człowiek sukcesu. Opakowanie Mercedes, kurde.
Wieczorem koleś wraca do domu, albo właśnie przed chwilą wciągnął kokainę, żeby w ogóle mógł funkcjonować. Wieczorem może wypija pół butelki, może tego martini, o którym <laughs> wspominałem przed chwilą, albo jakiegoś innego Johnny Walkera, bo przecież nie będzie chlał jak zwykły żul wina, i też się ze sobą czuje źle. Jak do mnie przychodzą ludzie, to jest taka kwestia, że przychodzą do mnie ludzie i na przykład mówią, kurde, no wiesz, wujas, no nie mam tej pracy, chleję, no cała rodzina się do mnie przypindala i etc. Ja ich rozumiem. Ja mówię, wiesz co, zmień opakowanie. Pójdź do roboty, zacznij chodzić na terapię. Większość z tych ludzi się na początku od ciebie odpierdoli, bo kupi to opakowanie. Czy ty sobie zrobisz porządek w swojej głowie? To już nikogo nie interesuje, zresztą, żeby była jasność, nikomu z tego otoczenia w ogóle nie zależy, żebyś ty sobie zrobił porządek, bo chodzi o, żebyś spełniał ich oczekiwania. Ja też kiedyś, że tak powiem, w cudzysłowie tak żulowałem, no może nie siedziałem nigdy pod sklepem, a potem ruszyłem do pracy, nie wiem, dostałem służbowy samochód, zarabiałem jakieś tam pieniążki i to opakowanie zaczęło wyglądać super. No ale środek nie był super. Dzisiaj fuck do opakowania. Dzisiaj nie patrzę na ludzi przez pryzmat, że ktoś jest gruby. Nie mówię, że nie dba o siebie. Nie patrzę przez pryzmat, że ktoś siedzi pod sklepem, to znaczy, że ma przejebane życie. Nie patrzę na kogoś, że ktoś podróżuje po świecie nie mając nic. Nie patrzę na kogoś przez pryzmat, że ktoś nie ma dzieci, czy ma dzieci. To są tylko opakowania. Pytanie, co jest w środku? Myślę, że każdy wie, jak czuje się ze sobą. Moje opakowanie dzisiaj jest dosyć duże. No a co? Czy jest dobrze mi z tym opakowaniem? Spoko, no ciężko się je nosi, no bo jednak się ciężko nosi. W wodzie takie opakowanie się świetnie sprawdza. Można sobie popływać, nie czuć zimna. Także ludziska, nie oceniajcie książki po okładce, jak to się mówi, a ja dzisiaj powiem, że nie skupiajcie się na opakowaniu, warto skupić się na środku. Cześć!